Nie sądzicie, że warto byłoby zadbać o uszy waszych słuchaczy i oferować im jak najlepsze wersje z własnych utworów? Myślę, że warto, dlatego postanowiłem przedstawić Wam najczęściej popełniane błędy w masteringu i błędne przekonania na temat jego. Zaczynajmy! Bardzo często można spotkać się ze złym przekonaniem na temat masteringu, bo wiele osób uważa, że mastering może zdziałać cuda, zmienić totalnie brzmienie miksu, spowodować, że on będzie brzmiał profesjonalnie. No niestety, mastering pozwala tylko poprawić, wypolerować, uwypuklić to, co najlepsze w miksie i w nagraniu, a nie zmienić go totalnie. No bo jeżeli miks jest fatalnej jakości, no to mastering tylko potrafi zatuszować te błędy. Bardzo lubię taką analogię. Wyobraźcie sobie, że pieczecie ciasto i miksem jest przygotowanie ciasta, dodawanie składników, mieszanie. Jeżeli da się zbyt dużo mąki czy zbyt dużo wody, złe proporcje będą produktów, to to ciasto nie będzie dobre, nie wyjdzie dobrze, będzie na przykład zakalec, czy będzie smakować strasznie. No ale udekorowanie, dołożenie wisienki czy polanie lukrem spowoduje, że z pierwszej, na pierwszy rzut oka będzie to wyglądało lepiej. No ale po spróbowaniu dalej będzie to smakowało nie najlepiej. I właśnie tą dekoracją, wisienką, lukrem jest mastering. Także jeżeli macie super przygotowane ciasto i ono smakuje już samo w sobie, naprawdę jest pycha, no to mastering pozwoli tylko poprawić pierwsze wrażenie i spowodować, że to ciasto będzie pyszne. I to jest idealna analogia miksu i masteringu. Także najpierw miks, a mastering to tylko polerka. Jednak największy problem jest z głośnością. No, wiele osób tak szaleńczo goni za tą głośnością, że nieraz tak niebotyczne, głośne nagrania mi przysyłacie, tak sprasowane limiterem i kompresorem, że one rzeczywiście są głośne, ale nie słucha się tego dobrze, naprawdę. I posłuchajcie teraz dwóch nagrań, takie same, tylko że jedno jest mocno potraktowane limiterem i sami ocencie, które Wam bardziej się podoba. No myślę, że te pierwsze nagranie jest zdecydowanie przyjemniejsze do słuchania, jest cichsze, ale też jest dynamiczniejsze i wielokrotnie go słuchając jest po prostu przyjemniej. No a te sprasowane, no niestety, brzmi źle. Także to jest wielki błąd, nadużywanie limitera i kompresora.
Bo wiele osób myśli, że ten limiter jest jedyną i najszybszą drogą do osiągnięcia głośności, a to niestety jest najszybsza droga do zepsucia nagrania, nadużycie limitera. No a jeszcze często można spotkać się, ze, że w ogóle nie był wykorzystany limiter i następuje cyfrowy przester, co jest no, też ogromnym błędem, naprawdę ogromnym błędem. Tego nie róbcie. Limiter zawsze na końcu szyny, ale z głową. Jeżeli chodzi o nadużywanie procesorów dźwięku, pozostańmy w tym samym, to wiele razy można zobaczyć, że sięga się po wielki zestaw wtyczek, wielki zestaw edycji w masteringu, a nie o to chodzi. Czasami naprawdę subtelne, niewielkie różnice, trzy efekty może będą i będzie naprawdę dobrze wykonany mastering. Nie chodzi o to, żeby sięgać po wszystko, co się ma w arsenale wtyczek. Jednak uważam, że takim złym sposobem masteringowania jest niekorzystanie z ścieżek referencyjnych, bo w nich jest tak wiele informacji na temat tego, jak zrobić dobrze brzmiące nagranie, że no to jest głowa mała. A szczególnie w przypadku, gdy ma się słabszy odsłuch, nieprzystosowane pomieszczenie, no i nie ma się zbyt dużo doświadczenia, to trzeba się porównywać, mieć jakiś punkt porównania, żeby wiedzieć, czy w dobrą stronę się nie idzie, czy na przykład nie daje się za dużo basu, czy, czy może nie robi się zbyt jasnego utworu, czy zbyt głośnego, czy jakoś aż za mocno cichego. No tam są wszystkie informacje potrzebne do tego, żeby poprawić brzmienie swojego utworu w masteringu. Naprawdę. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Chodzi mi o problem z basem. Poruszałem już ten temat w jednym z wcześniejszych odcinków, także nie będę się powtarzał. Możecie ten odcinek obejrzeć tutaj, klikając. Ale naprawdę warto się na tym skupić, bo to jest bardzo często źle zrobione. Basu jest za dużo. Także to są najważniejsze moim zdaniem problemy. Piszcie w komentarzach, jakie sami macie problemy z masteringiem, czego nie wiecie o masteringu i jakie waszym zdaniem są najczęstsze błędy, które sami popełnialiście, bądź wiecie, że niektórzy popełniają. A jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o masteringu, no to przypominam, że cały czas trwa promocja na mój najnowszy kurs. Możecie go sobie zamówić do końca piątku w promocyjnej cenie. W tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się, cześć.